Plakat reklamujący Festiwal Filmowy Kultury Romskiej jest już gotowy. Impreza odbędzie się od ósmego do piętnastego kwietnia. Festiwal będzie jednym z elementów realizowanego przez gminę projektu pod hasłem Romowie i Gadzinowie na jednym podwórku.
Polega on na działaniach dla Romów, z Romami i dla mieszkańców Wrocławia. Te działania to są działania podnoszące kompetencje społeczno-zawodowe, poziom edukacji romskiej.
Organizatorom projektu Romowie i Gadzinowie na jednym podwórku zależy, aby społeczność romska we Wrocławiu nie była kojarzona tylko z takimi występami artystycznymi. Chcą zmienić stereotyp Roma Cygana.
Romowie przejdą szkolenia z języka polskiego, z kompetencji e, takich codziennych, czyli podniesiemy ich wiedzę o administracji, aby mogli się tutaj dobrze poruszać.
Analfabetyzm, brak wykształcenia, a w efekcie wysokie bezrobocie to główne problemy Romów. Większość jest bez stałej pracy. W ramach projektu prowadzone będą kursy aktywizacji zawodowej.
Najbardziej zależy nam na tym, żeby pokazać im, że praca może być wartością, że może, nie wiem, przyczyniać się do tego, że oni będą inaczej postrzegani w społeczeństwie, ale też nabiorą takiej pewności co do tego, że oni mogą być też pracownikami, tak, że mogą wykonywać pewne czynności, które są zgodne z ich kulturą.
Obok aktywizacji zawodowej dla Romów prowadzona będzie akcja propagująca profilaktykę prozdrowotną.
Wiemy, że jest bardzo duże zapotrzebowanie i zainteresowanie badaniami kardiologicznymi, diabetologicznymi, okulistycznymi i jakby z taką ofertą też startujemy.
Projekt, którego celem jest integracja społeczności romskiej i polskiej, będzie realizowany we Wrocławiu do kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Na ten cel gmina przeznaczy z funduszy unijnych milion trzysta trzydzieści tysięcy złotych.